Witam. Nazywam się Bogdan Skutkiewicz i pełnię funkcję C E O w Magic Motorsport. Dziś chciałbym podziękować wszystkim z Was, którzy wspomagają nas w rozwoju StageX, naszego oprogramowania do rekonfiguracji sterowników silnika i skrzyń biegów. Od początku naszym celem było dostarczenie Wam rozwiązania innowacyjnego, prostego w użyciu i użytecznego w Waszej pracy. Wielu z Was miało już okazję docenić jego funkcjonalność i łatwość obsługi osiągniętą dzięki uży-, użyciu przeglądarki internetowej jako interfejsu użytkownika. Nigdy więcej limitów dyktowanych przez system operacyjny czy miejsce na dysku. Nasz team pracuje bez przerwy, dodając nowe modele obsługiwanych sterowników, map-paki, automatyczne solucje, tabele D T C i inne funkcje. Pracujemy również nad ulep-, stałym ulepszaniem interfejsu graficznego, aby StageX był przydatnym narzędziem tak dla profesjonalisty, jak i świeżo upieczonego mechatronika. Wszystko to po to, aby wspomóc rozwój Twój i Twojego biznesu. Ulepszamy StageX dzień po dniu, dzięki Tobie, który go używasz, dzięki Twoim wskazówkom i pomysłom, które nam przekazujesz. Od dziś StageX oferuje również możliwość użycia zaawansowanej wersji Plus w bardzo korzystnej formie abonamentu miesięcznego. Rewolucja dopiero się zaczyna. Dołącz do niej i Ty.